Za nami pierwsze spotkanie kontrolne w tym roku. Dziś rywal trzecioligowy Carina Gubin. Spotkanie bardzo ciekawe.
Ja uważam, że tak, e, szczególnie w tej pierwszej połowie, ta druga połowa e, już może nie taka płynna, e, jeżeli chodzi o konstruowanie akcji e, w ataku naszych, aczkolwiek no kuriozum mieliśmy trzy cztery doskonałe sytuacje do tego, żeby ten mecz szybciej zamknąć przy stanie dwa zero, także e, rywal wymagający, mierzyliśmy się z nimi w, w grudniu, nieźle się zaprezentowali wtedy, była okazja jeszcze z nimi raz zagrać. Dzisiaj też było widać e, na pewno pewne, pełne zaangażowanie z ich strony.
No właśnie, wygraliśmy dwa do jednego, aczkolwiek wynik mógł być zdecydowanie wyższy dla nas. Nie wykorzystaliśmy kilku stuprocentowych sytuacji.
No tak, gdzieś można było za głowę się łapać, jakiej sytuacji się nie wykorzystywaliśmy. E, no ale lepiej, <laughs> lepiej, żebyśmy w tych sparingach tych sytuacji nie wykorzystywali, a tak, e, tak konsekwentnie pod bramką, zimną krwią wykorzystywali te sytuacje w, w lidze. E, wiadomo, my też chcemy każdy sparing dobrze się zaprezentować i realizować to, nad czym pracujemy, ale też i, i każdy z zawodników gra o wynik i każdy chce w tym pierwszym meczu na wiosnę wyjść w podstawowym składzie na stadionie w Lublinie. Dlatego tutaj też oni wiedzą, o co, o co grają. Rywalizacja jest, uważam, że teraz zdecydowanie większa w zespole niż była.
No właśnie, część naszych zawodników okupiła stratą obuwia w tym meczu. E, można powiedzieć, że butów pozbył się Klaudiusz Krasa oraz Arkadiusz Piech, który właściwie mówił, że grał już pięć lat w tych butach, ale niestety do dzisiaj.
No, no tak, tak, tak. Buty rozerwali. Duże zaangażowanie ze strony e, przeciwnika, ale to też fajnie, bo ten sparring partner był, był dobry i tutaj e, nie odpuszczał. E, no okej, chłopacy będą musieli zapracować na nowe, na nowe buty. Miejmy nadzieję, że będą strzelali bramki i, e, i te buty gdzieś im się zwrócą.
Życie regionu toczy się w rytmie bijącego serca. Gmina Polkowice. Serce Zagłębia Miedziowego.